Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
Przed nami jedenasta odsłona cyklu składającego się z dwunastu rund. Walka trwać będzie do samego końca, a czołówka klasyfikacji może ulec jeszcze gruntownym przetasowaniom.
Przypomnę, że liczymy punkty z dziesięciu z dwunastu rund, które się odbywają w tym roku. Liderów mamy w tej chwili w każdej klasie dosłownie kilku. Jedynie pierwsza klasa ma już takiego, można powiedzieć, murowanego lidera Łukasza Lachterę, to jest Honda C R X, auto do pojemności jeden sześć.
Jesienna aura będzie dodatkowym wyzwaniem dla uczestników.
Zmienione warunki pogodowe, do tego rano przeważnie jest jeszcze mokro na torze, później to przesycha, także warunki ulegają zmianie. Na pewno jest to większe wyzwanie niż latem, gdzie mamy suchy tor, ładną pogodę, nie ma wtedy żadnego problemu z prowadzeniem auta po torze.
Organizatorzy najbliższej rundy W L T A spodziewają się blisko siedemdziesięciu kierowców.
Zawsze koniec sezonu to już są też pewne wyliczenia kierowców, którzy mają szansę jeszcze na zdobycie punktów na koniec sezonu, którzy jeszcze chcą podreperować swoją sytuację w całym cyklu. Natomiast ci, którzy już, no powiedzmy, że tych szans nie mają, a jeżdżą po zwycięstwo, jednak sobie odpuszczają. W tej chwili mamy w granicach sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu aut na torze.
Zasady rywalizacji na torze Redeco pozostają niezmienne.
Zaczynamy o godzinie dziewiątej rano, to już jest zapoznanie, start pierwszej załogi jest przewidziany na dziewiątą trzydzieści i oczywiście lecą razem dwa cykle, Wrocławska Liga Time Attack, gdzie mierzony jest najlepszy czas ze wszystkich przejazdów, oraz Wrocławska Liga Rajdowa, w której liczymy sumę wszystkich przejazdów.
Zwycięzców trzeciej edycji Wrocławskiej Ligi Time Attack poznamy czternastego grudnia. Więcej o imprezie na stronie internetowej w w w kropka w l t a kropka p l.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.